No dobra, super. No to witamy serdecznie, Piotr Wiśniewski, pani Emilia.
Dobry.
Pani Emilia jest kobietą o bardzo dobrym sercu, pies znajda, widać, że dobrze się przy pani czuje, czyli możemy dla tej pani usługę też wykonać, co Rafał? <laughs> Zobacz, jaki fajny ten dog on board, bo drugi piesek został. To jest tak zwana co? Usługa serwisowa plus mała pomoc w rozbudowie auta. Bo pani chciałaby co, żebyśmy zrobili tak pokrótce?
Tak pokrótce zależy mi na zabezpieczeniu, bo będę podróżować tylko z psem.
Tak. I to jaka trasa w planie?
Cała Europa, ale głównie Hiszpania, południowa Andaluzja. Tam się wybieram szukać może ziemi, działki.
Czyli będzie pani nam raz na kwartał wysyłać zdjęcie, co? Dla naszych, dla naszych obserwujących, dla naszych klientów.
Tak jest, oczywiście. <laughs> Oczywiście, że tak. <chuckles>
<laughs> Czyli tak, coś tu elektrykę, trzeba troszkę prądu więcej zorganizować.
Trzeba tak, baterie, akumulatory 400 amperogodzin i bo tak wyliczyłam, że tyle mi potrzeba, bo ja będę koło tygodnia poza.
Na dziko.
Tak.
No.
Także to wyliczyłam, że mi wystarczy.
To okno chce pani zlikwidować, żeby nikt nie mógł sobie tam,
To okno zlikwidować. Tak jest. I jeżeli jeszcze da radę, to wiatrak.
żeby to okienko w dachu zmienić.
Tak, bo tu jest kuchenka, więc
Projekt zrobiony, ktoś sobie sam zrobił, pani się spodobał, pani kupiła, Także Rafał może pokazać, a my się mamy zająć, żeby to w ogóle do końca już było fajnie.
tak jest.
Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na takie usługi i serwis do nas jak najbardziej. Do zobaczenia.